Dzień dobry, witam bardzo serdecznie koziorożce w czytaniu na te ostatnie dwa tygodnie sierpnia. Okej. Troszkę inny układ, skrócony, ale pewnie Państwo podglądacie inne horoskopy, więc wiecie, że taki krótszy układ, ale też fajny. Dobra. Koziorożce. Co ostatnie dwa tygodnie sierpnia przyniosą koziorożcom? Jaka tutaj jest taka główna myśl, energia w pracy? Co się zadzieje w pracy u koziorożców? W finansach. Praca, szkoła, tak, też może być w finansach i w życiu uczuciowym. <clears throat> Ogólny klimat miesiąca, praca, finanse i uczucia. Mhm, klimat miesiąca, praca, finanse i uczucia. O, i tak, w uczuciach fajnie, bo się pojawia jakaś energia tutaj człowieka. Człowieka, osoba może być młodsza od Was. Poznacie tę osobę w, ty, w ciągu tych dwóch tygodni i będziecie się zastanawiać, czy wchodzić w tę relację, czy nie. Czy znowu się zaangażować. Takie myśli będą Wam, drogie koziorożce, tutaj towarzyszyć. <clears throat> Jak ta roz-, relacja się rozwinie? Czy to warto kontynuować? Bo to może też być osoba już poznana, tak? Wcześniej, ale możecie sobie tak myśleć, że o, o, ta osoba to tak za bardzo dziecinnie podchodzi, to jest dobre słowo, dziecinnie podchodzi do jakichś spraw, związku, finansów, relacji, więc czy warto z tą osobą kontynuować związek? Czyli na razie oto takie, takie myśli, takie tutaj nic bardzo konkretnego, dotyczy zarówno osób w parach, jak i osób, które świeżo poznają jakąś osobę. Ogólny klimat miesiąca, karta Rydwanu, karty, karta Diabła. W związku z tym, drogie koziorożce, uważamy <clears throat> na wszelakiego typu transakcje związane z pojazdami, e, czyli kupno-sprzedaż, e, Jak sprzedaż, to no, upewnić się, że wszystko tak wy sprzedajecie, że to wszystko jakby i pieniądze dostaliście. No też tak wszystkie procedury związane ze sprzedażą pojazdu, czy ubezpieczenie wyrejestrowane, bo tutaj karta diabła mówi o pewnych nieścisłościach, pewnym przegapieniu czegoś i w drugą stronę chcecie kupić pojazd, więc również sprawdzamy w drugą stronę. Czy faktycznie jak sprzedający mówi, że samochód niewalony był, to czy faktycznie niewalony? Czy, nie wiem, uczciwie to sprawdzić, czy nie kradziony? I, i jakby jeśli intuicyjnie czujecie, że coś może być nie tak, to proszę upewnić się, żeby nie było żadnego błędu. No oczywiście mogą Was kusić jakieś wyjazdy. I tutaj, no, znowu przestrzegam, bo, bo możecie być narażeni, że coś zrobicie nagle, w pośpiechu i nie dopilnujecie jakiegoś małego, drobnego szczególika, tak? Z trzeciej strony taki układ. Chcielibyście pójść do przodu, ale niestety trzymają Was zobowiązania. I to jest taka, no takie upierdliwe, bo się nie można z tego wyrwać, ciach, bach, zakończyć temat i ruszam. No tylko jeszcze to się wlecze, tamto się wlecze, to nieskończone. I milion różnych rzeczy, które no właśnie w jakiś sposób blokują przed pójściem naprzód. A w Was jest ta chęć tego wow, em, progresu. Uwaga w karcie Rydwan, no żeby tutaj się to za bardzo nie rozjechało, tylko jakoś jeden kierunek sobie wybierz. Słuchajcie, wybierz, bo, bo tak, karta Rydwan to są dwa kierunki, więc wybierzcie sobie jeden, konkretny, w ten, w który chcecie pójść i, i to jest energia właśnie na dwa ostatnie tygodnie sierpnia. Wybrać jeden kierunek, bo jak nadal i lewo, i prawo, a stare jeszcze się wlecze, no to, no to będzie ciężko. <clears throat> Praca. Moi drodzy, w pracy widać takie, um, przede wszystkim niektóre koziorożce mogą wykonywać pracę w domu, krótko mówiąc. Może to być praca przez internet, bo tutaj jest dziewiątka mieczy, więc jak najbardziej wszystkie takie te um, wirtualne sposoby komunikacji. I to może być jakaś tam wasza praca, no nie wiem, dodatkowa, tak? Może nawet główna, ale wykonywana w domu. Takie home office, krótko mówiąc. Um, I to jest jakby tutaj takie um, fajne wydanie tych kart, tego układu, czyli praca w domu wykonywana przez internet. Ale jeżeli waszym jakby budynkiem może być bardzo ładny budynek, <clears throat> e, nawet wieżowiec jakiś i tam są kwiatki, e, i to jest tak wszystko bardzo ładnie, niby wieżowiec, ale tam jest dużo zieleni. Powinnam powiedzieć, że no nie wiem, szkło i beton, ale nie chcę, nie, nie, nie. Raczej to jest tak, jakby się takie nawet kwiaty tak pieły do góry. Ta, taka, to, to miejsce jest fajne. Um, I możecie być w związku z tą pracą um, jakoś tak indagowani. W sensie wasza, wasza, wasz intelekt, wasze wiadomości mogą być sprawdzane w niektórych przypadkach nawet w języku obcym. I tutaj, bo dziewiątka mieczy to jest taki bardzo intelektualne, bardzo intelektualna karta. No i co? I teraz tak. Praca ok, a czy finanse? No tu królowa kielichów i król kielichów. Słuchajcie, widać jakiś taki finanse finansami, ale widać bardzo duży socjal. Czyli może część finansów firma będzie chciała zastąpić tym, że macie prywatną opiekę medyczną, nie wiem, asystans i tam jeszcze jakieś inne cudawianki, jeśli chodzi o samochód, może paliwo, może dodatki rodzinne, może jakieś dodatkowe gratyfikacje i bonusy, owszem, które fajnie jest mieć, bo, no tylko uwaga, żeby całkiem to nie było przekształcone, że kasy no praktycznie tyle, co kot napłakał, no ale za to opieka medyczna, czy tam jakieś inne bonusy, no te pieniądze, żywa gotówka, no też potrzebna, więc no tutaj jakby, ale jest w tym bardzo duży element serdeczności, dobrego, miłego podejścia, jeśli chodzi właśnie o strefę zawodową ogólnie. Ładne miejsce, mili ludzie, konwersacje na wysokim poziomie, nawet w obcych językach i jakieś wyższe piętro. Hmm. Taka wizja. No pewnie dla części, tak, osób. Um, właściwie no kwestię tutaj emocjonalną <clears throat> omówiłam, czyli osoba, czy w związek wchodzić, czy nie wchodzić.
Rozwijać, nie rozwijać. Natomiast emocje tych dwóch kart pod, w ujęciu praca, praca, finanse, paź buław, nowo zatrudniona osoba. To stanowisko może nie być aż tak jakby tutaj um, prominentne czy eksponowane, jakbyście chcieli, bo to nie paź buław, ale od czegoś trzeba zacząć. I krok po kroku do góry, do góry, do góry, do góry. Okej. I takie to przesłanie na dwa ostatnie tygodnie sierpnia. Dla koziorożców serdecznie pozdrawiam i zapraszam we wrześniu.